Jestem bardzo mile zaskoczony, że, że, ta, że takie plany istnieją, bo widać, że parę lat zostało tutaj prze, przespanych, można powiedzieć. Fajnie było, żeby to wszystko wypaliło, bo zapotrzebowanie na sport tutaj w Radomsku na pewno jest bardzo duże.
Najwyższy czas, żeby się ktoś zainteresował, aby tą bazę poprawić. Plany realne, na które są potrzebne oczywiście środki finansowe. Środki finansowe można pozyskać w to w różny sposób. Myślę, że pan Robert Zakrzewski to znajdzie to złoty środek, żeby, żeby te pieniążki pozyskać, żeby wszystkie dyscypliny sportowe, które istnieją u nas, były zadowolone.
Na pewno muszą być zdecydowanie większe. Już nie mówię tutaj o, o naszym tutaj rejonie Radomska, ale w, tak popatrzeć na, na kluby pierwszoligowe, również tych pieniędzy nie jest za dużo, także mam nadzieję, że te środki się znajdą i, i będą przeznaczone, trafią do, bezpośrednio do klubów. Z tytułu tego, że ja uprawiałem zawodowo piłkę nożną, mam nadzieję, że, że boiska tutaj i na Brzeźnickiej, i na Kościuszki zostaną w pierwszym etapie, że tak powiem, uruchomione i, i będą wyglądały na pewno lepiej niż do tej pory. A wiadomo, ogólnie, żeby przyciągnąć młodzież do sportu, to muszą gdzie trenować i, i żeby były jakieś pozytywne wyniki, to też muszą w, w dobrych warunkach trenować, także mam nadzieję, że, że obydwa boiska, obydwa stadiony e, wizualnie na pewno e, się polepszą.
Bym na pewno szedł w kierunku stadionów to piłkarskich, ale zdaję sobie to również sprawę z tego, że inne dys-, to dyscypliny też potrzebują pomocy. Mówię tutaj o, o zapaśnikach. Na pewno by się przydał nowy, nowy basen. Oczywiście to są na to na razie marzena, marzenia, ale myślę, że przy dobrej pracy, przy dobrym za-, zarządzaniu w pełni do, do zrealizowania. Chcielibyśmy chyba wszyscy, ci szczególnie co pamiętają czasy, kiedy R K S był w najwyższej klasie rozgrywkowej i miejmy nadzieję, że, że kiedyś do tych, do tych czasów powrócimy. Natomiast uważam, że na dzień dzisiejszy w zupełności jesteśmy w stanie utrzymać jako miasto, jako społeczeństwo drugą ligę.